Każda historia ma swój początek. Ta zaczyna się jak wiele innych, ale nie skończy się tak, jak myślisz.
Szeleszczące koła autobusu przeciąły ciszy poranka w małym miasteczku. Mgła wciąż wisiała nisko nad ziemią, a przystanek wydawał się niemal bezczasowy. Michał wysiadł jako ostatni. Mężczyzna w wojskowej kurtce, z torbą przewieszoną przez ramię, wyglądał nie jak bohater, ale jak cień. Rozejrzał się. Nic się nie zmieniło. Te same domki, ta sama kapliczka pod lipą i sklep z połem z odrapanym szyldem. A jednak wszystko było inne. Bo on wracał po 7 latach. Z Afganistanu. Z Afryki. Z miejsc, o których nie mówi się dzieciom. A największą walkę miał stoczyć tutaj. Z kieszeni kurtki wyciągnął stary, zagięty list. Pismo dziecięcą ręką. Tato, wrócisz? Mimo upływu lat, atrament się nie starł. Słowa paliły mocniej niż piasek pustyni. Dom babci znajdował się przy bocznej ulicy. Michał zapukał delikatnie. Otworzyła mu starsza kobieta w fartuchu i z oczami pełnymi niedowierzania. Michał! Wyszeptała. Skinął głową. Wróciłem, mamo. Objęli się bez słów. W jej ramionach była miłość, ale i żal. W salonie wciąż stał fotel, na którym siadywał jako chłopiec. Tylko tapeta zmieniła kolor. Zosia mieszka tu nadal? Zapytał cicho. Babcia skinęła głową. Chodzi do podstawówki, jest w 7. klasie. Dobrze się uczy. Ale Michał, ona cię nie pamięta. Miała 6 lat, gdy wyjechałeś. Zamilkł. Myślałem o niej codziennie. Pisałem listy. Ale nikt nie odpisywał. Jej mama nie chciała, żeby miała z tobą kontakt. A potem sama wyjechała. Nie chciałam łamać jej serca. Byłaś legendą. I upiorem. Wieczorem siedział na werandzie z kubkiem herbaty. Z daleka zobaczył sylwetkę dziewczynki wracającej ze szkoły. Miała plecak z postaciami z bajki i włosy spięte w dwa warkocze. Jego serce zabiło mocniej. To była ona. Ale Zosia tylko rzuciła okiem w jego stronę i minęła dom. To twój tata, rzuciła babcia do niej wieczorem, ostrożnie. Dziewczynka wzruszyła ramionami. Nie mam taty. Mam tylko zdjęcie. Michał siedział za drzwiami i słyszał każde słowo. Tego wieczoru otworzył walizkę.
W środku, oprócz munduru i niepotrzebnych wspomnień, był rysunek. Dziecięcy szkic, tata i córka trzymali się za ręce. Mimo upływu czasu, Michał nadal pamiętał dziecko, które to narysowało. Tylko czy ono jeszcze istniało? I czy odważy się zapukać do serca, którego drzwi zamknięto dawno temu? Następnego dnia Michał obudził się wcześnie. Cisza poranka była przerywana jedynie odgłosami czajnika w kuchni i stukotem łyżeczki o filiżankę. Przebrany w zwykłe dżinsy i koszulę, z kubkiem kawy w dłoni, patrzył przez okno na świat, który kiedyś był jego, a teraz wydawał się obcy. Babcia weszła do pokoju cicho. Dzisiaj Zosia ma próbę chóru po lekcjach. Wraca później. Czy mogę ją odebrać? Zapytał ostrożnie. Myślisz, że to dobry pomysł? Nie wiem, ale chcę spróbować. Po południu Michał stanął pod szkołą. Uczniowie wybiegali roześmiani, a on czekał z sercem w gardle. W końcu ją zobaczył. Szła wolno, z książkami przyciśniętymi do piersi. Zosiu, powiedział cicho, podchodząc. Zatrzymała się. Spojrzała na niego jak na obcego. Znam cię? Zapytała. Jestem Michał. Twój tata. Milczała długo. W końcu wzruszyła ramionami. Mama mówiła, że nie żyjesz. To go ugodziło jak kula. Przykro mi. To nieprawda. Nigdy nie przestałem o tobie myśleć. Dlaczego mnie zostawiłeś? To pytanie bolało. Chciał jej opowiedzieć wszystko, ale wiedział, że to zbyt wiele na raz. Bo wierzyłem, że robię coś ważnego. Ale teraz wiem, że najważniejsza byłaś ty. Spojrzała na niego. W jej oczach nie było jeszcze przebaczenia, ale był cień ciekawości. Mieszkasz z babcią? Tak. Chciałbym cię poznać, jeśli dasz mi szansę. Wzruszyła ramionami. Nie wiem. Może. Zostawiła go z tą odpowiedzią. Ale dla Michała to było więcej, niż się spodziewał. Wieczorem wróciła wcześniej. Znalazła na werandzie album ze zdjęciami. Michał nie komentował. Pozwolił jej samej oglądać. To ja? Zapytała przy jednym zdjęciu. Tak. Miałaś 3 lata. Trzymałaś mój beret. Uśmiechnęła się nieśmiało. To był początek. Malutki krok ku mostowi, który próbował odbudować. Zosiu, jesteś gotowa?
Babcia delikatnie zajrzała do pokoju wnuczki. Dziewczynka podniosła wzrok z nad zeszytu. Miała zaproszenie do szkolnego pikniku rodzinnego i choć wcześniej mówiła, że nie pójdzie, dziś czuła, że musi tam być. Ale nie sama. Babciu, myślisz, że on by poszedł, gdybym zapytała? Babcia uniosła brwi. Twój tata? Zosia skinęła głową, jakby każde słowo ważyło tonę. Myślę, że czeka na to pytanie od tygodni, odpowiedziała łagodnie starsza kobieta. Zapytaj go. Wieczorem, kiedy Michał próbował rozpracować nowoczesny pilot do telewizora, usłyszał skrzypnięcie drzwi. Zosia stała w progu. W rękach trzymała zaproszenie. Jutro jest piknik. Mogę przyprowadzić kogoś z rodziny. Podniosła wzrok. Poszedłbyś ze mną? Nie musiał pytać dwa razy. Tylko skinął głową. Na szkolnym boisku zbierały się tłumy. Rodzice, dzieci, balony, muzyka. Michał czuł się nieswojo, mundur był dla niego naturalny, ale dżinsy, adidasy i roześmiani ludzie? To było jak stąpanie po nowej ziemi. Zosia prowadziła go za rękę. Ktoś spojrzał na niego dziwnie. Jakaś mama szepnęła coś do innej. W tej szkole był nieznajomym. Ale nie dla niej. Kiedy stanęli przy stoisku z ciastami, koleżanka Zosi zapytała. To twój wujek? Zosia spojrzała na Michała, potem na koleżankę i wypowiedziała słowa, których nigdy wcześniej nie powiedziała. Nie. To mój tata. Michał poczuł, jak serce zaczyna mu bić mocniej. Chciał się odezwać, ale zamilkł. Nie chciał zniszczyć tej chwili. Zosia ciągnęła go za rękę dalej, do konkursu rzucania do celu, potem do stanowiska z watą cukrową. A kiedy nadszedł moment wspólnego zdjęcia rodzin, stanęła przy nim, obejmując go delikatnie w pasie. Uśmiechnij się, powiedziała. Inaczej babcia się pogniewa. Klik. Zatrzymany moment. Po wydarzeniu szli razem do domu, powoli. Michał czuł, że coś się zmienia. Nie gwałtownie. Jak ciepło słońca po długiej burzy. Pamiętasz, jak byłam mała? Zapytała cicho. Każdą chwilę. Jak próbowałaś włożyć moją czapkę na pluszowego misia. Jak mówiłaś, że jak dorośniesz, też zostaniesz żołnierzem, ale tylko takim, który wraca do domu. Zatrzymała się. Długo czekałam, wyszeptała. Zerknął na nią, w oczach miał łzy, które do tej pory znały tylko piach, ogień i rozkazy. Ale wróciłem, odpowiedział z drżeniem. Nie jestem idealny.
Ale wróciłem. Wieczorem w ich domu było cicho. Zosia usnęła na kanapie, przytulona do starego misia. Michał siedział na werandzie, wpatrzony w niebo, w którym nie słychać było już strzałów, ani krzyków. Tylko świerszcze i cisza. Babcia wyszła z kubkiem herbaty. Dziś ją odzyskałeś, powiedziała. I siebie też. Nie odpowiedział. Bo czasem nie trzeba. Wziął do ręki stary rysunek, ten, który przez lata niósł ze sobą przez granice, bazy i pustkowia. Tata i córka trzymający się za ręce. Teraz już wiedział, że nie musi być tylko wspomnieniem. Był nowym początkiem. Minęły 3 tygodnie. Michał z dnia na dzień stawał się kimś więcej niż tylko nieznajomym w progu. Był obecny. Przy śniadaniach, przy odrabianiu lekcji, w rozmowach przy kolacji. Nie narzucał się. Nie wymagał. Ale był. I to powoli zmieniało wszystko. Zosia jeszcze nie mówiła do niego tato, ale już nie pytała, kiedy wyjdzie. Zamiast tego czasem pytała, a ty umiesz grać w Chińczyka? Albo, a co to za zdjęcie w tym mundurze? Drobiazgi. Ale dla Michała jak medale po cichym zwycięstwie. Pewnego wieczoru, kiedy w powietrzu czuć było już pierwsze tchnienie zimy, babcia przyniosła z piwnicy karton z napisem Dzieciństwo Zosi. Może chcecie poglądać, powiedziała, zerkając na nich przez ramię. Zosia podniosła wieko, a z pudełka wysypały się rysunki, stare lalki, kaseta z nagraniem piosenek i pamiętnik. O nie! Zaśmiała się nerwowo. To wstydliwe. Ja nie zajrzę bez pozwolenia, powiedział Michał z uśmiechem. Ale może kiedyś? Zosia zawahała się, po czym podała mu jeden z rysunków. Dziecięca kreska przedstawiała wysokiego mężczyznę w zielonym ubraniu i małą dziewczynkę w różowej sukience. Nad nimi napis: to mój bohater. To ty, prawda? Zapytała cicho. Może chciałbym być taki, jak mnie widziałaś wtedy, odpowiedział szczerze. Wiesz, powiedziała, przygryzając wargę. Mama mówiła, że jesteś zbyt twardy. Że nie nadajesz się do bycia tatą. Michał milczał. Nie potrafił zaprzeczyć. Kiedyś był kimś, kto rozwiązywał konflikty karabinem. Kto liczył kilometry misji, nie dni w rodzinie. Ale teraz uczył się, że najtrudniejszą misją jest nauczyć się słuchać. A jak myślisz ty? Zapytał. Zosia wzruszyła ramionami. Jeszcze nie wiem. Ale jesteś inny, niż myślałam. To dobrze?
To jeszcze nie wiadomo, uśmiechnęła się półgębkiem, ale było w tym coś ciepłego. Coś, co mogło znaczyć nadzieję. Kiedy nadeszły Andrzejki, szkoła zorganizowała wieczór wróżb. Zosia przygotowywała się tygodniami, razem z babcią szyła kostium czarodziejki, a Michał obiecał, że ją zawiezie i odbierze. Na miejscu, widząc inne dzieci w towarzystwie rodziców, Zosia niespodziewanie chwyciła Michała za rękę. Wejdziesz na chwilę? Zaskoczony, skinął głową. W środku było gwarno i ciepło. Muzyka, śmiech, kolorowe światła. Michał poczuł się nie na miejscu, ale Zosia go potrzebowała. I to było ważniejsze. To mój tata, powiedziała koleżance z klasy. Serio? Myślałam, że nie masz taty. No widzisz. Każdy się myli. Słysząc to, Michałowi ścisnęło gardło. Po zabawie wracali powoli, pieszo, przez park, gdzie liście szeleściły pod nogami jak papierowe opowieści. Tato, odezwała się nagle. Zatrzymał się. To jedno słowo wystarczyło, by w oczach stanęły mu łzy. Ale nie ze smutku. Tak, kochanie? A jak wygląda wojna? To pytanie uderzyło go mocno, bo padło bez strachu, ale z czystej ciekawości dziecka, które zbyt długo milczało. Jak bałagan w głowie, powiedział po chwili. Głośna, chaotyczna, smutna. Czasem trzeba ją przeżyć, żeby zrozumieć, co jest naprawdę ważne. Czyli ja? Ty najbardziej. Przytuliła się do niego. Bez słów. W grudniu szkoła organizowała jasełka. Michał siedział na widowni, obok babci, ubrany w świąteczny sweter, który ktoś kiedyś uznał za zabawny prezent. Zosia grała aniołka. Kiedy przyszła jej kwestia, zadrżał głos. Ale spojrzała w stronę widowni na Michała i powiedziała ją z mocą. Wśród ciemności najjaśniej świeci ten, kto kocha bez lęku. Publiczność biła brawo. Michał też. Po przedstawieniu Zosia podeszła do niego z wypiekami na twarzy. Podobało ci się? Byłaś niesamowita. Babcia mówi, że w tym roku może przyjedzie mama na święta, powiedziała cicho. Michał wstrzymał oddech. I co ty na to? Nie wiem. Może porozmawiam z nią. Ale nie chcę, żebyś wtedy zniknął. Schylił się do niej. Zosiu, już nigdzie nie idę. Obiecałem sobie, że teraz moja walka to bycie tu. Z tobą. Spojrzała mu w oczy. To najlepszy prezent. I wtedy, na tle choinki, po raz pierwszy od 7 lat, objęła go jak ojca. Bez zastrzeżeń. Bo czasem najważniejsze misje to te, które kończą się powrotem.
Dziękuję, że wysłuchaliście tej historii do końca. Jeżeli Was poruszyła, zostawcie łapkę w górę. To dla mnie ważny sygnał, że warto opowiadać kolejne. A jeśli chcecie więcej takich codziennych opowieści, zasubskrybujcie kanał Historie na co dzień i kliknijcie dzwoneczek, żeby żadna nowa historia Was nie ominęła. Do usłyszenia już wkrótce. Ale